Do końca 2023 roku Top Farms może zaprzestać działalności w Głubczycach, ponieważ kończy się dzierżawa gruntów. Do zasobów Skarbu Państwa wróci blisko 10 tysięcy hektarów ziemi i część obiektów produkcyjnych. Co się stanie z tym ogromnym gospodarstwem? O tym 18 stycznia 2022 roku dyskutowano w siedzibie Głubczyckiego Starostwa. Odbyła się tam publiczna prezentacja listu intencyjnego w tej sprawie. Z propozycją listu intencyjnego do Porozumienia Rolników Opolszczyzny wystąpiła spółka Top Farms Głubczyce. Jego treść została uzgodniona z organizacjami w niej skupionymi oraz z Solidarnością Rolników Indywidualnych. Głównym celem listu intencyjnego jest racjonalna restrukturyzacja obszarów dzierżawionych obecnie przez Top Farms Głubczyce. Wszystkie zmiany zaproponowane przez Solidarność zostały uwzględnione, a mimo tego list intencyjny nie został przez nią podpisany.
Doszliśmy do wniosku, że są podobnego zdania co przedstawiciele Porozumienia Rolników Opolszczyzny, czyli chodzi o to, żeby w sposób racjonalny przystąpić do restrukturyzacji majątku, który wróci do KOWR-u.
W tym samym czasie przed budynkiem starostwa protestowali rolnicy z powiatu głubczyckiego, którzy liczą na ziemię ze spółki Top Farms Głubczyce oraz pracownicy Top Farms Głubczyce reprezentujący ponad 250 osób, które nie chcą powtórki historii sprzed lat, gdy likwidowano PGR-y.
My wychodzimy z założenia, że należy w sposób pokojowy, spokojny, rzeczowy usiąść przy stole i spróbować wypracować takie rozwiązanie, które będzie zabezpieczeniem dla miejsc pracy pracowników, jednocześnie będzie też spełnieniem postulatów rolników indywidualnych, którzy chcą powiększyć swoje gospodarstwa rodzinne.
Spółka Top Farms bardzo mocno oddziałuje na lokalnych przedsiębiorców, gdzie wydajemy kilkanaście milionów złotych na usługi zewnętrzne. Więc jest to w pełni naczynie połączone, więc konsekwencje likwidacji spółki lub jej ograniczenie działania może mieć bardzo negatywne skutki dla naszych pracowników.
Porozumienie Rolników Opolszczyzny jest za tym, by część z 10 tysięcy hektarów po rozpoznaniu zapotrzebowania przekazać gospodarstwom rodzinnym, a na pozostałej części utworzyć ośrodek produkcji rolnej. Jednak Rolnicza Solidarność popiera pomysł przeznaczenia części ziemi dla gospodarstw rodzinnych i chce, aby pozostały majątek po Top Farms Głubczyce przejął Skarb Państwa.
My jako Solidarność zwrócimy się do odpowiednich instytucji, również zwrócimy się do samego dzierżawcy, że jeśli my rozmawiamy o gruntach, rozmawiamy o zagospodarowaniu gruntów, to rozmawiamy z rolnikami indywidualnymi, a nie z samorządowcami. Jesteśmy również jako rolnicy za tym, żeby ci pracownicy, którzy chcą pracować, którzy chcą dalej zostać pracownikami tej firmy, czy pod inną nazwą, czy spółką Skarbu Państwa, żeby dalej pracowali. Ale zasady gry muszą być równe i muszą być jasne od samego początku.
Całe spotkanie przebiegało w taki, a nie inny sposób, było gorące, zostało właściwie przez wszystkich nagrane. Myślę, że komentarz powinien sobie każdy wyrobić na podstawie tego materiału, który będzie miał okazję obejrzeć. Nas interesuje porozumienie, porozumienie, które będzie racjonalne z punktu widzenia nas jako pracowników, ludzi, mieszkańców tej ziemi i rolników indywidualnych. A do tego będziemy zmierzali, do tego będziemy dążyli. Gorąca atmosfera, ale też trudno było się spodziewać, że będzie inaczej.
Więc to życie zweryfikuje, ale tego na pewno bez takich spotkań byśmy się nie dowiedzieli. Nie dowiedzielibyśmy, ile faktycznie jest chętnych na zagospodarowanie tych gruntów. Stąd musimy rozważyć, żeby dokładnie podyskutować z obiema stronami.
Zarówno Porozumienie, jak i rolnicy Solidarność RI są tego samego zdania, czyli wyłączyć dla rolników indywidualnych, nie dla osób prawnych, te grunty, może i z budynkami, którymi będą zainteresowani, natomiast na pozostałą część dać szansę dotychczasowemu dzierżawcy z powodu tego, że zainwestował, to są jego inwentarz, są jego obiekty i dobrze by było, żeby tego nie zaprzepaścić.
I co ważne, to spotkanie pokazało skalę problemu i to, że skalę problemu widzą, mówili o tym samorządowcy i uczestnicy dyskusji, którzy poparli list intencyjny.
Że państwo dopóki może powinno tę ziemię zachować w swoich zasobach i najlepszą formą wtedy jest dzierżawa na takich zwyczajnie rynkowych zasadach.
Takie rozwiązanie, które spowodowałoby, że obie strony są zadowolone, byłoby najkorzystniejsze, patrząc z perspektywy osoby w pewnym sensie odpowiedzialnej za funkcjonowanie naszych mieszkańców.
Prośba bezwzględna, pomysł podziału tych gleb, część dla rolników indywidualnych. Oczywiście, jak ktoś będzie bardzo zainteresowany, można porozumienie podpisać, niech biorą oborę, niech biorą chlewnię i wtedy sprawa jasna. Czystą, dobrą, a powiat głubczycki również słynie z dobrej ziemi, każdy weźmie. Co z ludźmi, co z hodowlą i co z budynkami, bo firma każda może się, że tak powiem, zwinąć i wyjedzie, a ruiny, budynki i ludzie zostaną nam, więc tutaj
Na chłopski rozum. Kompromis jest rzeczą trudną, ale warto spróbować doprowadzić do niego.
Na zakończenie spotkania przewodniczący Porozumienia i prezes Izby Rolniczej spotkali się z protestującymi rolnikami przed budynkiem starostwa.
My wychodzimy z takiego założenia, że jednak łatwiej jest dojść do porozumienia, bo tak to decydenci nami grają. Jedni mówią tak, drudzy mówią tak. Dlatego chcemy wypracować wspólne stanowisko. I jedno jest bardzo istotne, że ani Porozumienie Rolników Opolszczyzny, ani Solidarność RI nie ma innego zdania co do wyłączenia dla rolników indywidualnych.
Szkoda tylko, że na spotkaniu zabrakło zaproszonych do Głubczyc marszałka województwa opolskiego i wojewody opolskiego oraz przedstawiciela Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, który finalnie będzie odpowiedzialny za podział gruntów. Uczestnicy zapowiedzieli kolejne spotkania i mają nadzieję, że tym razem ich nie zabraknie.